Kupiłeś towar w Chinach za 10 tysięcy dolarów, a on po prostu nie przyjechał? Może być, że jest to na tyle mało, że musisz o tych pieniądzach zapomnieć. Mówię naturalnie o sytuacji, w której nie zabezpieczyłeś transakcji wystarczająco dobrze. Postępowanie zagraniczne bywa drogie. Czasami klienci pytają się nas, czy da się coś zrobić w takiej sprawie i coś zawsze da się zrobić, natomiast pytanie, czy będzie to dla Ciebie opłacalne. Jeżeli dokonasz zakupu nawet za 30 tysięcy dolarów, ale sprawa nie jest mocna, a przygotowanie dokumentów, to znaczy notaryzacja, tłumaczenie, opłata za arbitraż prawników, wyniesie kolejne 15 tysięcy, to pojawia się pytanie, czy to będzie opłacalna decyzja. Jak temu zapobiec? Działając już na wstępie, to znaczy przystępując do takiej umowy, musimy w dokładny sposób, punkt pierwszy, w ogóle zawrzeć umowę i zawrzeć, kto do czego jest zobowiązany i jakie są konsekwencje niedochowania tych zobowiązań. Jeżeli transakcja jest na tyle mała, że nie chcesz zawierać umowy, do czego jednak za każdym razem stanowczo namawiam, pewnie polecałbym skorzystanie z marketplace'ów, które oferują program ochrony kupującego i są w stanie częściowo zabezpieczyć tego typu transakcje.